Cześć widzowie, to z tej strony Alan. Dzisiaj gramy w to ćwiczenie. I mogliście, mogliście zauważyć, dlaczego nie, nie grałem w czwartek. Bo czy to był wtorek wtedy? Otóż dlatego, że się po prostu... Po pierwsze, albo nie miałem czasu, a po drugie mogłem się zezłościć. Może dlatego, że pralka coś wam się nie nie wiem. Ale musimy... To musimy pierwszy robić, bo... Bo jak nie zrobimy, to ja chcę mieć coś sukces. No ja pewnie sobie nie będę kupował. Chociaż teraz nie będę kupował, bo teraz mi i tak nie jest potrzebne. A dlaczego w sumie... Os- niestety pomyliłem się z tamtym odcinkiem ostatnim, bo zamiast miałem... Zamiast nagrać czegoś, to nagrałem skakanie. Nie dlaczego tak się się zrobiło. Po prostu zapomniałem. Tak nie miała być, taka nie miała być kolejność. Dobra, dawaj. Pajączka teraz. I wstyd, no są droższe. Nawet nie mogę nic kupić na demo. Na pajączek. No, jedną głową. Ale co tego wolę? Ja muszę mieć szybkość. Fajnie był szybszy. W ogóle, ciekawe, to jest jeszcze lepsze niż ten... Tak, ja pokażę wam. Tylko dwa rangi zostały. Toaleta? Toalet? Czy to jest... Nie, nie wiem, czy to po prostu toaleta, czy to... Czy to się... Tutaj O, tutaj mamy rok. Czy to jest druga, po prostu... Drugi od nuba. To jest po prostu... Nie wiem, czy to jest drugi od roka, ale... Jak się mylę, to po prostu sprawdzę na potrzeby... Na ostatnim odcinku z pierwszego odcinka. Tu już jest szafka. Tu już się coraz trudniej robi, ale ja... Jestem... A no i tak, już jestem trochę grubszy. Ale nie zmienia faktu, że jestem wolny. Jestem szybszy, nie. Tutaj teraz musimy... No patrzcie, to ja już sobie więcej zarabiam. Normalnie jakbym był normalnie, Nie było takie oszustwo, to bym po prostu już tak iść do jakiegoś momentu, to jeszcze, ale teraz to jest jakiś ogrom. A szybko. Ojej, czterdzieści sześć. Nie wiem, czy teraz mi to za... O, to już będzie trochę dziwne, bo pięćdziesiąt cztery. I tu już zostaje mniej. Nie wiem. Gorzej jak dzisiaj ma przyjść mój kurier. Mamy łóżko tym razem. Ale taki... Trzy minuty, a już mam łóżko. To jest tak... No drzewo. Dobra, ja... Wiecie, już tylko raz już nie wystarczy. A dalej jest już kanapa. Drzewa za milion. Jakbym chciał, to już od razu bym zrobił rebirth, ale jeszcze nie. O, teraz w ogóle mamy S H D. Jesteśmy trochę silniejsi. Czyli od sześćdziesięciu. No widzicie już, że, że tutaj tylko dziewięćdziesiąt zbieramy. Może jednak zmienię zdanie, bo... Ale zobaczmy. Drzewo. I już będzie tak następny. Jakby miałeś... Nie wiem, padłem jak pałka do jakiejś rzeczy. Dobra, teraz mamy sto sześćdziesiąt. W sumie mogłem nie... Ale co mam tak dużo pieniędzy? Nie, no w ogóle nie będę wychodził, dopóki ja będę trochę silniejszy. Piątek. Piątek? Co to ma znaczyć? Piątek to jest lodówka. No nie wiem. Jeszcze lodówka nam zostanie. Czy nie wiem, co jeszcze będzie. Ja muszę zobaczyć. Pięć minut? A, da się... A, bo tak dziwnie po prostu ruszam. Dobra, zmieniamy temat. Albo nie wiem. D N A sobie mam dużo. Tylko sześć, bo tutaj mi już brakuje tego. To nie rozwiniemy. Dobra, i po śmie... Tutaj był jeszcze dalej śmietnik i to sobie po śmietniku zrobimy. Tylko rebirfa. Już lodówka. Ale jak ros, jest większy od tego coś. Jak będę Hulk. Hulk. Bo co, jest... Bo jak chcecie Avengersów, to Hulk. No ale sprawdzimy, czy raz tylko wystarczy tyle. Chyba sprawdzimy śmietnik. Ile razy, żeby... Ile razy dostaję? Mamy śmietnik, który mi dał tylko sto sześćdziesiąt. I dwa miliony mi dał, czyli jeszcze jakby... Tak bym po prostu nie musiał dwa razy. A ja nie zmieniam faktu, że już mamy zamiast człowieka to us, ul, Ulysę, jakiś Ulys. Wygląda jakby jakiś, jakiś ten wieśniakowy ubranie. No gdzie? Dobra. Zaczynamy. Teraz jesteśmy trochę szybsi. I dobra, teraz możemy sobie... O, no to się... Chyba nie wiem, czy do dziesięciu minut zrobimy. Na początku to muszę ten... No nie, ja nie mogę. Co i przez... Jak będę miał taki nowy, to wtedy będę musiał ciągle tak klikać, to samo. Klikać. To ja w ogóle nie słowo klikam, czy coś chodzi? Dobra. Tylko zapomniałem zobaczyć. Kup wszystkie. Wyposaż, nie wiem, ja muszę kupić wszystkie. No i jesteśmy baterii. Bo... Hmm, wulkan, to jest takie człowiecze, co? To jest taki, takiego jakiegoś wieśniaka, tutaj jest taki wul, jakby był jakiegoś diabła. Zapomniałem powiedzieć, że tutaj ma dwa, a tu będzie razy i dwa razy więcej, a tu będzie zrobię obrażenie, będzie dziesięć razy więcej. Może nie będę musiał przedłużyć. No ma już za jeden tylko raz i mogę już sobie sprzedać. I ten sobie znowu pijemy, pijemy, pijemy. Ile tak można kupować? A ja tutaj teraz patrzę, ile. Więc wyjdź stąd. Żebym trochę najlepsze dostać. Dobra, już trochę mam. Teraz mamy... No to sprawdzimy, co będę miał w sumie. Z tego, że już za chwilę będę miał. Pajączka! Tylko po jak, jak... O, to już się będę musiał ulepszyć D N A.
To już jest coraz... Powiedział, że łatwo, ale... Z D N A to jest gorzej. Bo jak musisz... Kupujemy i kupujemy. Mamy teraz szafeczkę. No zrobimy... Nie no, trzeciego levela to nie ma szans. Już dziesięć prawie minut. Dobra, zrobimy jeszcze jedną rzecz. Zakupimy też sobie najlepszą rzecz, jaką można. Tylko ja wchodzę ta kanapa. No wiedziałem, bo kanapa nie było potrzebna. I ostatni raz sobie poćwiczymy. Stary, bo tutaj zrobiłem kulkiem i to są jakieś pięć? Nie, siedem. Będziemy ile w ogóle mi wymieni, ale tak, żeby też nie... To ja sobie sobie kupię, żeby... Lodóweczka i śmieć. Dalej już nie będziemy kupować. Za cztery miliony będzie pianino. No dużo rzeczy. Jakby chcieli, jakbyście chcieli więcej odcinków z tego, bo tak byśmy przeszli, no to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I pamiętajcie, za wszystkich musicie dawać wyświetleń dużo, a nie, że na początku, że na pracy był jeden. No dobra, musicie się zastanowić. No to cześć!